Siema, Patryk.
Siemano, po tak długim czasie.
No wreszcie.
W moim nowym domu, dobrym domu, z dobrą bardzo opieką, w którym spędzę po prostu resztę moich dni, które chcę spędzić jak najkorzystniej i jak najaktywniej i przede wszystkim szczęśliwie.
Ty się, Patryk, nie żegnaj jeszcze, wiesz, z nami.
Ja się z nikim nie żegnam, tylko mówię swoje oczekiwania względem tego, co będzie. Że chciałem spokój, mam spokój i 24 na dobę pomoc psychiatrów, psychologów. Mam co jeść, mam gdzie spać, mam ciepło, nie muszę się martwić o zdrowie, nie muszę się martwić o zdrowie, nie muszę się martwić o to, że w nocy zasypiam i rano nie wstanę, bo mam pomoc, tak?
Patryk, myśmy się bardzo martwili o ciebie.
Tak, wiem, byłem w innym szpitalu, w którym przeszłem normalnie mękę psychiczną. Pierwszy raz w życiu coś takiego, nie wiem, co to było za badanie, ale to jakieś klasztorne, bo ten cały lekarz to, ten cały pokój, ta sala to w krzyżach, w tym wszystkim taki bęben był okrągły, do niego łóżko i ty kładłeś się na tym łóżku, to łóżko się na bok obracało i ten bęben się kręcił, nie pamiętam, 6 razy czy 16 razy w jedną stronę tak szybko i po chwili stanął, łóżko się odwróciło na drugi bok i w drugą stronę. Wiesz, jak to ora człowieka i psychikę? Nie masz pojęcia.
Patryk, a ty nie opowiadasz mi o jakiejś wizji, jakimś widzeniu, bo to jest coś nieprawdopodobnego, to co ty mówisz.
No co ty, no takie jakieś na rękę to magnetyczne coś tam, no coś nie do zapomnienia, to po prostu było straszne.
Ach, badanie takie było. Rozumiem.
Generalnie słyszałem, bo jeszcze leżałem tam po tym zabiegu 2 dni na tej sali, a tam było mnóstwo tych sali, to generalnie każdego dnia słyszałem łzy, płacz, nerwy, krzyk. Strasznie ludzie cierpieli. Nie wiem, co to za badanie, skąd oni to wzięli, ale widocznie to musi w jakiś sposób pomagać. No.
Ale nie zapomnę tego.
Mówisz, że niczego ci nie brakuje,
Nie, tutaj mam 100% opiekę, przede wszystkim również język polski, psychiatrę mam po polsku, to też dobrze. Tłumacza mam też praktycznie od poniedziałku do piątku, bo ta pani pracuje od poniedziałku do piątku, także nie ma problemu, no. Telewizję mi opłacili, mam telewizor, telefon, nie mam ładowarki, o, muszę ładowarkę kupić, widzisz, bo nie chcę mi coś ładować. No mam wszystko, no, sam jestem w pokoju, w dużym pokoju, mam jedzenie, no.
a masz tę konsolę do gry?
Nie mam, bo nie mam z kuzynem kontaktu.
Co się dzieje z twoim kuzynem właśnie?
No właśnie nie wiem i jeżeli Daniel to oglądasz, to jestem w tym samym szpitalu, co mi konsolę kiedyś przyniosłeś i mógłbyś przyjść. Kilka informacji ciekawych, nieciekawych mam ci do przekazania, a przynajmniej jesteśmy rodziną, to powinieneś wiedzieć niektóre rzeczy, więc mam nadzieję, że to będziesz oglądał.
On wyłączył telefon po prostu.
Myślę, zmienił numer albo zgubił telefon, nie wiem, on też ma manię, tak jak ja, gubienia telefonów, także.
Mhm. Rozumiem. Niczego ci nie brakuje i jak widzę fajek też nie.
No, fajek też nie. Z fajkami nie mam problemu, bo no jak to bezdomny sobie kiepów nazbieram. A Niemcy, którzy tutaj również są hospitalizowani, widząc coś takiego, po prostu sami z siebie ci dadzą papierosa, bo ja nie lubię pytać o papierosa, bo to jakoś tak mnie zawsze uczyło, że papierosy drogie i w ogóle każdy na to pracuje. Jestem przekonania, że ja nie umiem pytać o papierosy i nie pytam. I tak samo nie lubię, jak ktoś mnie pyta, mimo że dam, ale nie lubię tak samo. No.
Ale gdzie ty te kiepy zbierasz? Tutaj na terenie szpitala? No to rzeczywiście są jakieś papierosy.
Wiesz co, Jacek, nie chodzę tutaj. Ja sobie idę tam pod pierwszą pomoc. Tam cały czas ludzie, jest przemiał taki ludzi przez całą dobę, że nie ma z tym problemu.
Mhm. Czyli ty z fajkami nie masz w ogóle problemu najmniejszego.
Nie mam, a po drugie, Jacek, ja tak o, w normalny dzień to ja wychodzę na fajka, wstaję, powiem ci mój rozkład tak plus minus każdego dnia, wstaję, śniadanie, budzą mnie, Na śniadanie o 9:00 wypijam sobie kawkę. Z reguły jem śniadanie, bo sobie na śniadanie codziennie zamówiłem chlebek biały z marmoladą, masełkiem i do tego jeszcze pudding <laughs> waniliowy. Takie wymogi mam. Wymogi, no. Ja nie wiem, czy jakiekolwiek powinienem mieć wymogi, ale to mi przysługuje, więc korzystam z tego. Spożywam to i wtedy idę, ale z reguły jeszcze jest tak, że w międzyczasie, w tym czasie jak jem śniadanie, dostaję metadon, a jak dostanę metadon, to po zjedzeniu śniadania kładę się na łóżko, no 5 minut coś pooglądam, zasypiam, budzę się o pierwsza, obiad, <laughs> jem obiad, tak, jem obiad i z reguły wtedy dopiero się podnoszę, bo jestem w 100% sprawny, zdrowy, bo nie mam ani skrętów, ani nic.
I tak dzień za dniem.
Mam siłę, mogę sam wstać, mogę już wtedy chodzić, bo wszystko się po organizmie poroznosi. I wtedy sobie wyjeżdżam, jak to się mówi, do... No powiedz, nie jest tutaj pięknie? Jest, naprawdę jest, nie? Doceniam te piękno dopiero po jakimś czasie, ale jest pięknie dla mnie.
Patryk, ty w tej chwili siedzisz na takim wózeczku, ale też bez tego wózka też się poruszasz.
Tak. Poruszam się normalnie tak, bez wózka. Jeżdżę na wózku, dlatego jeżdżę. Nie ułatwiam sobie ani nie wzbudzam, nie chcę wzbudzać litości, tylko tu chodzi o to, że i lekarze mi mówili, oszczędzać organizm, nie? Oszczędzać się, jak najbardziej się oszczędzać. Jak trzeba, to tak, to jak najwięcej chodzić, ale starać się oszczędzać organizm, dlatego że no,
Ale
potrzebuję tej energii, nie?
też jak mówię, że chodzisz, to też trzeba podkreślić, że to jest bardzo słaby taki chód i no tak mi się wydawało nawet kilka razy, że może nawet mógłbyś się przewrócić.
Tak, to tak wyglądało z tego względu, że po pierwsze nie mam butów, zauważ, po drugie były kamienie, ale tak o normalnie, jak pójdziemy na salę czy ten, to normalnie idę, nie?
No. Bo ten wózeczek też może ci służyć jako taki balkonik, jako podpórka, bo on tam ma rączki, więc możesz się sam o niego opierać.
Nie zdaję to akurat.
Nie funkcjonuje to tak, jak powinno, o, w ten sposób powiem.
Mhm.
Dlatego tego tak nie używam. W każdym bądź razie, no, przydatna rzecz. Cieszę się, że nie muszę się na nim poruszać, nie jestem na niego zdany, bo to by było ciężkie. Na przykład ostatnio było tak, że przyszłem jakoś o czwartej się załatwić i podczas pobytu w toalecie wychodzę z toalety, wózka nie ma.
Mhm.
<laughs> Mówię, co jest? No i dzwoneczek, przychodzi pani i mówi do mnie, że bardzo jej przykro, ale piętro niżej komuś tam wózek jest potrzebny bardziej na ten moment i muszą mi do jutra ten wózek zabrać. No i teraz tak, no okej, no jeżeli komuś jest potrzebny, no mi nie jest na tyle potrzebny. No ale jeżeli nie mógłbym w ogóle chodzić, no to już nigdzie w ten dzień ani bym nie mógł wyjść, ani nic. No i tak, i co, i by musieli mnie zaraz podpinać pod te sprzęty do sikania i w ogóle. A tak wiesz, no sam jednak się mogę poruszać do toalety.
Mhm.
To, że toaleta, to wszystko sam mogę, to jest dla mnie najważniejsze, nie?
Bo jesteś samodzielny.
Tak, jestem samodzielny przede wszystkim i nie jest fajnie, jak dupę, tyłek ci podciera pielęgniarka, a później ci podaje posiłek. No nie jest to.
Mhm.
<laughs> Wiem, że to jest normalne, ale nie jest to fajne. No.
Patryk, jakie ty masz w ogóle diagnozy postawione? Myśmy się bardzo martwili o twoją rękę. Teraz wydaje się, że ręka jest najmniejszym problemem w tym wszystkim. Jak to w ogóle wygląda? Też mówisz o tym, że masz duszności w nocy, a z drugiej strony palisz papierosy w dzień. Co na to lekarze?
Jeżeli chodzi o rękę, pytałem wiele razy każdego lekarza, który przychodzi codziennie do mnie. Tu już w grę ręka nie wchodzi. Z ręką już jest jak jest i już lepiej nie będzie.
Czy te procesy bakteryjne,
Czy gorzej, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie to moim zdaniem nie wygląda tragicznie. Przede wszystkim no, zmieniane codziennie opatrunki, dezynfekowane, to też inaczej na to wpływa.
a czy ta terapia próżniowa była jeszcze prowadzona teraz przy tym ostatnim pobycie w szpitalu? Miałeś to podłączenie do tej aparatury, czy to...
Nie. Tak jak mówię, tu już teraz, tym razem jak mnie wzięli do szpitala, to już w ogóle nie ręka, nie było w ogóle rozmowy już na temat ręki, to już było EKG, i te dziury zobaczyli i to wszystko. I to postawili diagnozę po prostu, no
Mówisz dziury, chodzi o jakieś problemy z sercem.
tak, no, że już nawet zastawek się nie da zastąpić tego zastawkami, no. Po prostu pani doktor mi powiedziała przez tłumacza wprost ze łzami w oczach: chłopaku, jeżeli teraz twoje serce się zatrzyma w tej chwili ja już nic nie mogę zrobić. No.
Bo jest problem z zastawkami.
Nic, nawet już, że jestem w szpitalu, jest pierwsza pomoc, jest reanimacja, oni i tak już nic nie mogą zrobić. Serce jest za słabe, nie da się.
Czyli ty mówiąc o tych dziurach, no, wcześniej mówiłeś o dziurach w sercu, to masz na myśli problem z zastawkami, że one się nie domykają. W tym sensie są tu dziury w sercu.
Ja nie mam żadnych zastawek, Jacek. Chodzi o to, że nawet jeżeli by mi zamontowali zastawki, to one by nic nie dały po prostu. Że pani doktor mi powiedziała tak, że jeżeli teraz twoje serce się zatrzyma w tej chwili, nawet jak ja tu jestem, to ja i tak już nic nie mogę zrobić, po prostu.
Rozumiem. Na zdjęciach, jak mi wysyłałeś, to miałeś brodę.
No mówiłem, że trochę się ogolę, no. Wąsika teraz zostawiłem.
A, no widzisz. Aha.
Gaśnie mi ten papieros, coś. <laughs>
Jeżeli chodzi o rękę, rozumiem, że ten proces zapalny, zakaźny, to wszystko jest już opanowane.
Nic tam się nie, słuchaj, nie roznosi. Czerwono, nic nie idzie.
Ale czy to się jakoś goi powoli? To się oblewa tkanką?
Nie no, czymś białym tam to po prostu wypływa jakieś tam białe, jakiś żel, nie wiem co to jest w ogóle. I to wszystko, no. Jeżeli chodzi o stan ręki, to ci powiem, sam nie wiem, bo lekarze nie chcą na ten temat gadać, cały czas powtarzają, że o rękę to ty się nie martw, bo ręka tutaj ma najmniejsze znaczenie.
Mhm.
Tu chodzi, chłopaku, o twoje życie, zdrowie. To trzeba podtrzymać, nie?
Z jednej strony do tego budynku, w którym ty leżysz, wchodzi się przez drzwi, na których jest napis onkologia, a tutaj z tej strony jak się wchodzi, to jest to oddział zakaźny.
Tak, ja jestem na oddziale zakaźnym właśnie, no.
Hmm? I jak ten personel medyczny się do ciebie odnosi? Bo wydaje mi się, że w tej chwili jesteś bardzo zadowolony z tej opieki.
Naprawdę traktują mnie, znają diagnozę, każdy lekarz, każda pani doktor zna diagnozę, wiedzą, że no, odchodzę, że nie jest ciekawie i Pokazują serce, pokazują ludzie, że mają serce, że nieważne tu jest skąd jesteś, skąd pochodzisz, kim byłeś, czy na ulicy, czy milionerem. Pokazują, że też jesteś człowiekiem i tak samo zasługujesz na serce i dobro jak każdy inny człowiek. I czuję to każdego dnia i każdego dnia otwieram oczy z uśmiechem, bo wiem, że w nocy, gdy będzie mi źle, zadzwonię dzwonkiem, sekunda i ktoś przyjdzie, a tym bardziej, że naprzeciwko pielęgniarek mam drzwi, także nie martwię się i ten spokój potrzebowałem.
I ktoś przyjdzie.
Znając taką diagnozę, na nic lepszego nie mogłem trafić. Tu spędzę resztę życia, bo nie mam gdzie, a istnieje szansa, że nawet mi ogarną dom, no, miejsce, w którym będę mógł spędzić resztę swoich dni wraz z opieką medyczną, no.
Bo jeżeli chodzi... Ty, Patryk, tak mówisz, jakby jakiś kres był ci już wyznaczony, ale z drugiej strony też...
Bo jest, bo jest, bo jest. Dlatego mówiłem, w normalny dzień przyjedź, jak będzie lekarz, to diagnozę i kres ci powie. Że każdy dzień to może być koniec, no.
Ale mi się też wydaje, że jest coraz lepiej z tobą, dlatego że mówiłeś o tym...
Jest lepiej, dlatego, że funkcjonuję normalnie, odżywiam się normalnie i to wygląda tak. Ale organizm w środku jest wyczerpany. Nie zmienia to faktu tego.
Ale lekarze, tak mówiłeś, dawali ci miesiąc życia. W tej chwili już mówią, że pół roku też dasz radę. Może jest taka...
Nie, a kto powiedział pół roku?
Ty mówiłeś tak. Może taka jest nadzieja, że to się jakoś wszystko zaleczy, wyleczy i może nie w pełni zdrowia, ale będziesz się dalej cieszył życiem.
Ci mówię, ostatni raz jak z panią doktor gadałem, to pani doktor powiedziała, żebym zrozumiał jedno, że jeżeli w tym momencie dostanę jakiegoś ataku, serce przestanie bić, już nic nie mogą zrobić, także to może nadejść w każdym momencie. Jeżeli chodzi o stwierdzenie i dokładną informację, co powiedziała. No.
Czy sprawa tego nowotworu kości też jest nadal przez nich podtrzymywana?
Słuchaj, ja mam krew pobieraną praktycznie codziennie. Oni robią jakieś tam badania cały czas. Tak jak mówiłem, o rękę tutaj już nie chodzi, bo ani zdjęć mi żadnych nie robią, ani tam nic nie grzebią. Tylko cały czas wszystko wokół serca, nie? Także Bardzo mi zależało właśnie, żebyś w normalny dzień i żebyś pogadał, bo to by powiedzieli więcej, nie, niż mi.
Dzisiaj rzeczywiście jest weekend, wiesz co, ja bym się chyba nawet niedobrze czuł w trakcie takiej rozmowy, bo no, kimże ja jestem, wiesz, to nie wydaje mi się, żebym ja był tutaj w ogóle stroną.
Jesteś osobą dla mnie teraz, która po prostu ma prawo do takich informacji i bym jakbyś znalazł chwilę w poniedziałek i zadzwonił, żeby konkretnie informacji udzielili, ja bym przekazał, że mają ci udzielić informacji. To by było dobrze, bo sam bym chciał wiedzieć, jak to będzie wyglądało dalej, nie?
To zostawmy to w takim razie na przyszłość. Ja w poniedziałek też będę w szpitalu.
O, i to super.
Bo mam też jakiś swój drobny problem medyczny, także to będzie musiało być też rozwiązane. Czyli mówiąc krótko, te diagnozy, które są tobie postawione, no to z jednej strony jest, tak jak rozumiem, ten nowotwór kości, problemy z sercem, z zastawkami, no i ciągle ta ręka już lepiej,
Nie z zastawkami. Ja nie mam zastawek, jeszcze raz powtarzam, nie mylmy zdań. Pani doktor powiedziała, że
ale zastawki są u każdego człowieka w sercu.
tak, ale <laughs> ja mylę, że te sztuczne.
Nie, no nie sztuczne. No.
Nie mam zastawek.
Dobrze, rozumiemy, Patryk, o czym mówimy.
Staje mi teraz serce i żaden lekarz tutaj w szpitalu nic nie może nic zrobić reanimacją nawet, bo serce jest za słabe, żeby od nowa ruszyć.
Okej.
Rozumiesz?
Tak.
Najprościej wytłumaczyć. Tak mi wytłumaczyła doktor.
Aha. Aha.
No.
Rozumiem.
Najprościej.
Ale to są wszystko rzeczy, które mogą się poddawać terapii. No chcę jakąś nadzieję znaleźć w tej rozmowie, dlatego może tak...
Jacek, ja tak samo w to wierzę. Ja wierzę w to, że ja wstanę któregoś dnia i pani doktor przyjdzie i powie: chłopaku, wygrałeś, wygrałeś. Walczę, walczę i będę walczył, bo mam do tego w pełni warunki teraz, żeby dbać o zdrowie, o to, żeby zdrowo się odżywiać, pracować nad sobą, no.
Patryk, a skąd wiadomo, że ty znowu nie po prostu wyjdziesz za bramę, tak jak to się już zdarzyło wiele razy? Czy rozmawiacie z lekarzami na ten temat? Bo oni znają twoją historię.
Tak, rozmawiam głównie z panią psychiatrą, bardzo miła pani, no i nie ma tej bariery językowej. Nie wyjdę za bramę tylko z tego powodu, że te warunki, które tutaj mam, to mam jak w domu i co najważniejsze, nie jestem chory, mam metadon.
Mhm.
To po co ja mam tam? Wcześniej mnie ciągło, dlatego że zawsze gdzieś tam jakieś pieniądze były i po drugie nie znałem wagi.
Jaką ponoszę, że dzięki temu za niedługo dowiem się takich tragicznych informacji na temat swojego życia, zdrowia. Także no nie spodziewałem się konsekwencji, o tak powiem.
Mhm.
A teraz już znam te konsekwencje i wiem, co będzie dalej. Wrócę na ulicę i długo to już nie potrwa wtedy. A tutaj powrotu nie będę miał, a inny Krankenhaus nie wchodzi w ogóle w grę. Także
A jeżeli chodzi o ten Heim, taki miejsce, w którym mógłbyś mieszkać, żyć, to rozumiem, że oni to też ci zorganizują.
tak, i właśnie <laughs> jeszcze dzisiaj rozmawialiśmy na ten temat i mówię tak, ładnie mówicie, tak, bo jeszcze dzisiaj z psychiatrą gadałem, piszecie, Heim, pielęgniarka, będziesz miał gdzie mieszkać, co jeść, będziesz miał opiekuna, który będzie ci pomagał, wspomagał w sprzątaniu, w lekach, we wszystkim. I mówię, a gdzie w tym wszystkim dokumenty? No będziesz musiał jechać do Polski wyrobić. Mówię, chwila, chwila. Ja nie mogę jechać do Polski, bo mam problemy w Polsce. Wyrobienie dokumentów w ogóle tutaj odpada. I co teraz? <clears throat> Mówię, wszystko już do śmietnika, tak? Nie, załatwimy to w inny sposób. No i mają jakiś sposób widocznie, coś jeszcze jest, gdzie mogą coś takiego załatwić. Dają w każdym razie nadzieję, mam nadzieję.
I nie ma teraz problemu kosztów, tak jak kiedyś to było, że mówiłeś, że się skończył budżet i cię wypisano.
Nie, teraz dziwne to było w ogóle, że ktokolwiek mi pozwoli rozmawiać. Nie wiem, czy to jakiś główny dyrektor, czy jakieś kierownictwo. W każdym razie ktoś wysoko tutaj z Vivantesu. Rozmawiałem z takim panem, była też ta pielęgniarka tłumaczka. I on mi zapewnił mnie, że w takiej sytuacji, jakiej ja jestem, nie mam się co martwić. Tutaj mogę przebywać, aż sam pójdę, albo zakończy się jak się zakończy. No. Także
No, też nie możesz stąd uciec.
no nie mogę, bo jak stąd pójdę, to już nie ma powrotu. No. Dlatego dla mnie już sensu stąd nie ma gdzie iść.
Patryk, ja ci coś powiem. Mi się wydaje, że w tej chwili twój stan zdrowia jest znacznie, naprawdę znacznie lepszy, nieporównywalnie lepszy
No i znacznie, znacznie lepiej się czuję i znacznie, znacznie lepiej funkcjonuję.
w stosunku do tego, co ostatnio, kiedy cię widziałem.
I przede wszystkim psychika bardzo podbudowana. To dla mnie jest ważne. Ta opieka, którą właśnie potrzebowałem, teraz tutaj mam, no. Odpocząłem.
Ja już mam dość tej gonitwy za tymi pieniędzmi, za tym wszystkim. Pieniądze są tylko mi potrzebne do tego, żeby... To jest, wiesz, szpital, tu są, tu, tak, tu wszystko niby mam, jedzenie i w ogóle, ale są też automaty, są też sklepy.
Wszystko masz.
No i czasami masz ochotę na, nie wiem, no kupić coś z automatu, jakiegoś batonika, kole, cokolwiek, no cokolwiek masz ochotę sobie kupić, zjeść.
Patryk,
Do tego są potrzebne pieniądze mi tu, no.
pisałeś o miesiącu, potem mówiłeś o pół roku. Ja wierzę w to, że jak się zobaczymy wkrótce, to powiesz mi, że to będzie znacznie dłuższy okres czasu i dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję i mam nadzieję, że tak będzie.